Jeżeli posiadasz B M W w dieslu, aktualne modele na Common Railu i zauważysz na przykład, że no ja zauważyłem na tym złączu elektrycznym, ale jeżeli na jakimkolwiek złączu elektrycznym na silniku zauważysz takie coś, że jest tłuszcz, czy jest jakieś coś, jakaś taka substancja ropopochodna, to nie, nie jest to przypadek, nie jest to jakiś problem. W tym silniku ściągaliśmy kolektor do czyszczenia. Okazało się, że na kostkach od, znaczy na złączach elektrycznych od podgrzewania świec żarowych, od zaworka podciśnieniowego, trzy wtryskiwacze, czujnik wysokiego ciśnienia, jak się później okazało również nastawnik turbiny, pojawiła się ropa. Zainteresowałem się tym i zaglądnąłem do komputera. Co prawda komputer już tutaj osuszyłem kostkę, żeby nie było tłuste, ale widać, jest tutaj taki nalot. To wszystko jest po ropie. W środku w komputerze również tam to się błyszczy, to to jest wszystko stojąca ropa. I to, można powiedzieć, udało nam się w ostatnim momencie, bo już nawet tym odpowietrznikiem z komputera wypływał, yy, wypływała para, znaczy wypływała para, wy-, wydostawała się para z parującej ropy od temperatury, a przyczyną jest ten tutaj czujnik na przewodzie, w którym idzie paliwo do układu paliwowego, do wysok-, do pompy wysokiego ciśnienia i po prostu przez tą kosteczkę wpycha nam poprzez piny i przewody do komputera, a z komputera później się rozchodzi na całą instalację ropa. Ropa wydawałaby się, że jest dielektrykiem i nie przewodzi prądu. Tak, ale ona gdy się grzeje, to po prostu przegrzewa te niektóre układy i po prostu powoduje to, że te, y, te podzespoły mogą się nawet uszkodzić. No w tym silniku okazało się, że się uszkodziły, bo klient już przy osiemdziesięciu tysiącach miał problem podobno z nastawnikiem turbiny. Tutaj już jest chyba drugi albo trzeci nastawnik turba. O, jakby się nie domyśleć, w, w złączu od turbiny również jest ropa. Także co dziesięć tysięcy około powinno się przy wymianie oleju zaglądnąć do tamtego przewodu i gdy będzie suchy, to wiemy, że jeszcze można jeździć. Jeżeli będzie się pojawiał tłuszcz, to po prostu zawczasu go trzeba wymienić na nowy, nieużywane, bo używane to my już mamy w samochodzie, a tak to zakładamy nowy i cieszymy się dalej jazdą. Jeżeli tego nie zrobimy, mogą się różne rzeczy dziać, takie jak spalone nastawniki turba, klap wirowych i cała masa innych problemów. Pozdrawiam.